Telewizja Maksymilian poprzez swoje programy pragnie wydobywać dobro serc i umysłów ludzi dobrej woli. osiemnastego grudnia dwa tysiące szesnastego roku udaliśmy się z kamerą do Warszawy. Jak powszechnie wiadomo, przed Bożym Narodzeniem emocje w naszym narodzie sięgały zenitu. Przed Pałacem Prezydenckim na krakowskim Przedmieściu w obronie demokracji demonstrowały kluby Gazety Polskiej z całego kraju. Reporter telewizji Maksymilian rozmawiał z uczestnikami demonstracji. Dzisiaj wielu młodych ludzi, no żyje w jakim, wszyscy żyjemy w jakimś zamieszaniu i wielu młodych ludzi próbuje rozeznać, co jest dobre, co jest niedobre. Pana słowo refleksji na ten temat.
Znaczy, <laughs> ciężko powiedzieć. Ja uważam jedno, że wartości, przede wszystkim dziesięć przykazań Bożych, to jest wartość i jeżeli będziemy w tym, z tym dekalogiem żyć, no to nie trzeba będzie niczego. Żadnych rewolucji i w ogóle wszystkiego.
Dziękuję serdecznie. Jak panu na imię?
Rysiek.
Pan Rysiu, dziękuję. Z Bogiem. Telewizja Maksymilian zachęca młodych ludzi do czynienia dobra. No, żyjemy w czasach szczególnych, w czasach pełnych zamętu. Pan też jest młodym człowiekiem, może słowo refleksji na kanwie tej, tej, tych wydarzeń.
No co, co, no trzeba tu być, słyszy, wszystko słychać w hasłach tutaj, tak, skandowanych. Nie może być tak, żeby demokratycznie wybierany rząd był obalany przez grupkę krzykaczy i po prostu, no trzeba tu być i bronić, tak? Nie będzie ktoś nam mówił, kogo mamy wybierać i no i tyle.
Maksymilian Kolbe właśnie powiedział mniej więcej takie słowa, że jeśli nie będziemy mieli mediów, kościoły będą puste. Rzeczywiście dzisiaj e, dużo jest takich programów demoralizacyjnych. Czy pan też to zauważa?
Tak, zauważam, zauważam, ale nie oglądam, także nie wypowiem się na, na temat takich kanałów.
To tak niebanalnie może. No, no rozumiem.
I swoje dziecko też przed tym chronię.
A tak... Super. A dwa słowa do innych młodych ludzi, którzy może zbyt wiele czasu spędzają przy, przy internetem czy przy...
Żeby się interesowali historią, bo bez historii nie ma przyszłości.
Super. Serdecznie dziękuję.
Proszę bardzo.
Na imię jak panu?
Andrzej.
Dziękuję. Z Bogiem. Dziękuję.
Piotr Dobrowolski, Telewizja Maksymilian. Propagujemy wartości, za które oddał życie święty Maksymilian Maria Kolbe. No jedną z tych wartości jest odwaga. Na pewno to, że mamy odwagę, przybywamy dzisiaj, ale proszę powiedzieć słowo zachęty do młodych ludzi, żeby że chciała, że pracowała nad sobą.
No, nie jestem jakąś szczególnym, może charyzmatyczną osobą, która ma nawoływać, no ale wydaje mi się, że każdy powinien jakoś postępować w zgodzie ze swoim sumieniem. Także jeżeli chodzi o młode osoby, to no, zachęcam do tego, żeby się rozwijały, tak żeby gdzieś tam też te wartości duchowe sobie kultywowały. Jeżeli chodzi o takie kwestie związane z patriotyzmem, to na pewno historię i tą wcześniejszą, ale też tą niedawną, żeby gdzieś się starały interesować takimi rzeczami, bo są to kwestie no, istotne, które kształtują gdzieś i człowieka i no, powodują, że ktoś ma jakieś odniesienie do wartości, tak? Także to też jest istotne, myślę, jeżeli chodzi o takie kształtowanie, kształtowanie młodych ludzi, tak?
Dzisiaj Kościół bywa też ośmieszany przez niektóre media. No w ogóle nieraz też mam trójkę dzieci, to jest młodzież już, ale no mówią mi córki czy syn, tata, no, no, no jest wiele takich osób, które naśmiewa się z wartości katolickich. Słowo zachęty do młodych ludzi, by trwali właśnie przy, przy, przy wartościach chrześcijańskich, katolickich.
Myślę, że to są takie, przynajmniej no, dla mnie, ale myślę też dla wielu osób w Polsce, no, podstawowe wartości i żeby być w prawdzie z tym, co się słyszy i co się analizuje. Jest wiele, wiele na pewno uwag takich, które, które są tylko po to wygłaszane, żeby jakby mącić. Są pewnie też wśród tych uwag takie, które być może są i troską jakąś o, o kształtowanie Kościoła, bo też Kościół się zmienia i nie jest sam w sobie, jakby ludzie no, w tym Kościele nie są święci, są święci tylko tą, tą gdzieś tam łaską Bożą. I na pewno takie głosy też trzeba jakiejś krytyki słuchać, natomiast to trzeba mieć jakby całą świadomość tego, żeby gdzieś oddzielać też te ziarno od plewów i,
Świąt Bożego Narodzenia.
i znać intencję tego, kto mówi, tak? Bo to też jest istotne, tak? Czy, czy ktoś mówi to w dobrej wierze po to, żeby się zmieniać i po to, żeby kształtować ten katolicyzm i tego ducha, czy, czy po to, żeby po prostu no, obrzucać i manipulować ludźmi, no bo to zawsze jest ważna ta intencja, także ta, ta maksyma, która jest no taka diabelska trochę, że piekło jest usłane dobrymi intencjami, to nie jest prawda. No, intencja jest podstawową rzeczą. Jest podstawową rzeczą, ale oczywiście trzeba ją kształtować, żeby nie robić w ramach jakichś intencji no niewłaściwych rzeczy.
Dziękuję. Miałem przyjemność rozmawiać z Marcinem.
Z Marcinem.
Dziękuję pięknie, z Panem Bogiem. Dziękuję pięknie.
My chcemy stabilności, odpowiedzialności i wolnej, demokratycznej Polski. Ten Dotyczy tego, czy będziemy mieli szansę rozwojową. Czy Polska będzie mogła się rozwijać i będzie mo- będziemy mogli tworzyć nasz polski dom razem w spokoju i dla szczęśliwym i społeczeństwem. Musimy, musimy nasze więzi opierać na wartościach, na polskiej tożsamości, na polskiej historii, na polskiej religii, na polskich wartościach. Trzecią kwestią.
Ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna!
Niewątpliwie różnią nas poglądy i opinie. Na zakończenie przypomnijmy jednak upomnienie świętego Maksymiliana Marii Kolbe. Pan Bóg nikogo nie wprowadza do nieba pod przymusem. Kto się uprze, to się nie zbawi.